Cześć, witajcie, z tej strony Lukical, z starego konta jeszcze. Jest teraz taka sprawa, bo założyłem nowe konto na YouTubie o nazwie Lukical Games, jak widzicie. I na tym koncie będę umieszczał tylko i wyłącznie gry. Let's playe z gier lub vlogi, audio vlogi. Wtedy będą już pojawiały takie gry, jak już widzicie, mam dwa odcinki Minecrafta, pojawią się inne gry, takiego na przykład jak LoL, League of Legends, na pewno World of Warcraft może będzie jeszcze, Call of Duty i wiele, wiele innych różnych gier. Więc zapraszam was do od nowa subskrybowania nowego kanału. I widzimy się tutaj wtedy. Tutaj, o, tutaj zaczyna pod tym linkiem. Ładnie, jeszcze wam go wkleję tam w opisie pod tym filmikiem wtedy. I zapraszam was na nowe subskrybowanie tego kanału. Dzięki wielkie, trzymajcie się i cześć.